Witam, pozdrawiam z Zahadita Pazalsta. To jest moja pałatka, tak zwana peleryna wojskowa. Możemy ją założyć na siebie, jak wiele razy wspominałem. Tu jest miejsce na rączki, na łapki, żeby mi swoje, swoje łapki wsunęli. Jeżeli ktoś nie ma goreteksu, ktoś nie ma laminatu, ktoś nie ma czegoś wodoodpornego, a ma pałatkę, może spokojnie założyć na siebie. Dzisiaj pierogi radzieckie, kawa, fajczarzenie fajki drewnianej, tak zwana peleryna wojskowa. No, proszę Państwa, słoneczko tutaj ładnie, ładnie świeci, rykowisko fajne było tam. No co mogę powiedzieć, jesteśmy, jesteśmy w lesie tu, gdzie najpiękniej. Co ci powiem, to ci powiem, ale pięknie jest w tym lesie. W ogóle ja to kocham las, no dla kogoś może być to dziwne, no dla mnie to jest normalne, ale ja kocham przebywać w lesie, obcowanie z naturą. Ktoś powie, że to jest dziwne, że on w ogóle chodzi po tych lasach, rozstawia namioty, rozstawia te swoje, nie wiem, biwi, tarpy, notki, notki nie mam ani biwi, rozstawia, rozstawia te swoje garnki, talerze, czajniki, menażki, sztućce. Ale ja to kocham, to jest moja pasja, zainteresowanie, miłość do lasu. Także pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, Dashboard.